Nawet w kryzysie, gdy jest kryzys na rynku najmu, to wszystko wokół będzie puste, a te w samym centrum będą wynajęte. Niedobrze jest być w miejscu, gdzie jest duża podaż. Lepiej być tam, gdzie podaż jest mała, ale za to trzeba za metr zapłacić więcej. Zauważyłem, że no jednak sukces jest w prostocie. I jednak faktycznie wybór mieszkania na wyższym piętrze w dobrej lokalizacji to jest ta prostota, to jest ten spryt, a nie odwrotnie, że ja kupię coś w kamienicy. Natomiast kto by mógł sobie kupić nieruchomość za granicą jedną sztukę na przykład, albo pierwszą sztukę? Ktoś, kto mocno się boi konfliktu zbrojnego w Polsce, tak? Tej sytuacji, którą mamy tutaj przy wschodniej granicy. I to jest uzasadnione, uważam, no bo głupio by było też w Polsce nazarabiać się, nabudować majątek i coś by się wydarzyło i nie mieć żadnego w ogóle planu B.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynekpierwotny.pl. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Dzisiaj w kanale Misja Mieszkanie Michał Cal, przedsiębiorca, założyciel marki Toten Dom. Jego misją jest wspieranie inwestorów w dążeniu do wolności finansowej. Cześć!
Cześć, cześć.
Czyli jeżeli chcesz zarobić na wzroście wartości mieszkania, to nie goń za najniższą ceną, bo najczęściej to oznacza, że to nie jest wartościowy produkt.
Tak. Tak.
Lepiej kupić nieco drożej, a w atrakcyjniejszym miejscu i tak na tym zarobisz szybciej.
Tak. Nawet bym nie użył słowa nieco, tylko kupić drogie za metr.
Dużo.
Jak mamy dobrą lokalizację, mamy samą w sobie inwestycję drogą za metr, to też wybrać może nie te najwyższe piętro, ale nie iść w parter na przykład, nie? Kupić dobre piętro z dobrym widokiem, nie? To będzie szybciej nam rosło na wartości. Okazuje się, że jak przyjdzie kryzys i będziemy chcieli taką nieruchomość nagle zbyć, być może będziemy mieli jakiś problem finansowy, być może będziemy mieli problem z płynnością i nawet będzie to mieszkanie, powiedzmy, wyobraźmy sobie już, chociaż nie wyobrażam sobie w centrum Warszawy mieć puste mieszkanie, albo gdzieś tam przy samym Starym Rynku w Poznaniu, nawet w kryzysie, gdy jest kryzys na rynku najmu, to wszystko wokół będzie puste, a te w samym centrum będą wynajęte. Ale nawet gdyby tam był taki problem z wynajęciem tego, to śmiem powiedzieć, że w tym czasie przyjdzie inwestor z gotówką i będzie takim produktem i tak od nas zainteresowany, gdy my go wystawimy na sprzedaż. A jakieś tam mieszkanie numer 385 na inwestycji, gdzie mam 400 mieszkań, daleko gdzieś tam od centrum miasta, gdzie deweloper jeszcze własnych mieszkań nie sprzedał za niższą cenę, to gdzie my sprzedamy swoje jakieś tam droższe w czasie kryzysu, nie? To tam możemy się ukisić. A w centrum działek nie przybędzie. Mieszkań nie przybędzie. Może trochę, ale nie za dużo.
Inwestorzy, którzy już te produkty nabyli, już poczuli krew w oceanie, widzą, jak to rośnie na wartości i niechętnie to sprzedają.
Mhm.
Jakby jak ktoś już nabył, to już trzyma. A to właśnie ruch jest na tych tam gdzieś bardziej takich gorszych, nie? I tam tego produktu jest trochę więcej. No niedobrze jest być w miejscu, gdzie jest duża podaż. Lepiej być tam, gdzie podaż jest mała, ale za to trzeba za metr zapłacić więcej. Tylko teraz, jeśli ktoś ma taką pulę pieniędzy, taki zbiór sobie wyobraźmy, nie? Każdy będzie miał jakiś tam inny, ale to jest taki zbiór. To czy my nakupimy do niego dużo tanich mieszkań, czy kupimy mniej drogich, to nie ma znaczenia dla naszego kapitału, bo on jakby z gumy nie jest. On jest taki i koniec. Tak jak ktoś ma 10 milionów, to lepiej, żeby ten portfel zbudował z drogich mieszkań w dobrych lokalizacjach, bo to mu w czasie więcej zarobi, więcej wzrośnie na wartości, tak? Niż ten sam zbiór pieniędzy zbudowany w mniejszych, tańszych mieszkaniach.
A wszyscy mówią o dywersyfikacji, żeby było trochę drogich, może więcej, ale też żeby było trochę tanich, bo w zależności od okresu na rynku jedne mogą lepiej się wynajmować lub drugie na przykład.
Tu zawsze broni się lokalizacja, dywersyfikacja jak najbardziej, ale to bardziej bym pomyślał o dywersyfikacji, żeby nie na przykład nie kupić 10 mieszkań na jednej inwestycji w jednym mieście. Tylko bardziej bym się tak rozstrzelił, żeby mieć albo w centrum mieć, ale na różnych lokalizacjach. No uważałbym na przykład, żeby pójść w systemie 10-90, kupić w najlepszej lokalizacji naszą ulubioną inwestycję, bo ona nam się najbardziej podoba. I ten deweloper na przykład zbankrutuje i my mamy z bani po prostu kapitał na 10 mieszkań, będziemy się o to sądzić, nie wiadomo kiedy to zyskamy, więc lepiej faktycznie te jajka podzielić.
Mhm.
Jeśli chcemy płynność finansową jakąś tam mieć taką większą, no to dobrze mieć te produkty takie, które generują nam duże zyski z najmu, żebyśmy mieli takie fajne dywidendy, jak ze spółki. Natomiast jeśli zależy nam na szybkim budowaniu majątku netto i jego sobie liczymy, żeby nasz majątek rósł bez naszej pracy, na wartości w szybkim tempie, mieć takiego turbosa, no to trzeba kupić drogie mieszkania. No ja co prawda tam pewnie też jestem znany z tego, że gdzieś tam w pewnym momencie zacząłem reklamować się gdzieś tam z Kubą Midelem, pokazywać się z nim i tak na początku jak go słuchałem, to tak wydawało mi się, że kurczę, on jakiejś wielkiej wiedzy nie ma, takiej nieruchomościowej, nie urobił się w tych flipach, w tym wszystkim, a my tu fliperzy tacy cwani jesteśmy. A on po prostu sam sobie siedział i kupował te drogie mieszkania. No i jak ja tak poprzebywałem w tym jego towarzystwie, a potem czas mijał i ja widziałem, co się dzieje z moimi różnymi pomysłami, to zauważyłem, że no jednak sukces jest w prostocie. I jednak faktycznie wybór mieszkania na wyższym piętrze w dobrej lokalizacji to jest ta prostota, to jest ten spryt, a nie odwrotnie, że ja kupię coś w kamienicy, tak, dokładnie, albo podzielę to jeszcze na 4 jakieś mikro.
5 parterów.
Okej, one faktycznie dają dużo zarobić, ja nie mówię, że nie, te mikrusy na najmie, natomiast są bardziej ryzykowne pod wieloma względami. Jeśli siądzie najem, a my będziemy się chcieli z tego wycofać, to nikt inny od nas nie kupi czteropaka jak inny inwestor, a przecież on nie będzie chciał od nas kupić wtedy, kiedy to się nie opłaca.
Mhm.
Kiedy nam się to nie opłaca i my chcemy to sprzedać, to jemu też się nie będzie opłacać. A takie mieszkania w dobrych lokalizacjach to no naprawdę grupa docelowa, która to kupuje, jest przeolbrzymia. Przeolbrzymia i w zasadzie no i najczęściej są to sami majętni ludzie. Jeśli jeden majętny człowiek, nie wiem, stracił swój dobytek, jego firma padła, to gwarantuję wam, że na jego miejsce jest inny bogaty człowiek, który w kryzysie w tym samym czasie się dorobił olbrzymich pieniędzy, właśnie na tym kryzysie.
Mhm.
I on będzie chciał przyjść po dobre mieszkania w dobrej lokalizacji. Po pierwsze dlatego, że to się opłaca, a po drugie
Po drugie, że jest prestiżowy, jak Mercedes albo Maybach.
lekarz nie kupi, lekarze kupują, ja mam bardzo dużo klientów lekarzy, oni po prostu, nie wiem nawet, czy oni to mocno liczą, oni nie kupią po prostu byle jakiego mieszkania, bo by się nim nie mogli gdzieś tam nawet pochwalić, gdzieś powiedzieć, nie, więc, ale to jakby niby to tak próżnie wygląda, ale to ma sens. I to wcale nie jest próżnie, tylko faktycznie to się potem opłaca w liczbach, nie?
Chciałem cię zabrać na małe wakacje, żebyś sobie odpoczął po tych długich wypowiedziach. Powiedz mi, czy jest sens inwestować poza granicami w nieruchomości, poza granicami Polski? Czy ty gdzieś w jakiejś Gruzji, Hiszpanii rozglądasz się, kupujesz mieszkania, znasz tę historię, bo zachęcani jesteśmy choćby tym, że tam potrafi być taniej niż w Polsce. Czy rzeczywiście i czy to jest, nawet jeśli jest taniej, czy to jest okazja?
No mnie to w ogóle, jakby idąc tym tokiem rozumowania, na który już nakręciłem i siebie, i być może widzów, i ciebie, no to jakby na pewno bym nie szedł za granicę po to, żeby było taniej, tylko bym poszedł po to, żeby było jeszcze drożej, żeby jeszcze szybciej rosło na wartości i wybierałbym miejsca, gdzie może dowolny obywatel dowolnego kraju ode mnie to kupić.
Mhm.
Tak? Czyli w jakimś momencie kryzysowym ja nie tylko mogę to sprzedać w Warszawie Polakowi, tylko mogę Amerykanowi, Szwedowi, każdemu mogę to sprzedać i wszystkie narodowości na przykład będą chciały tam kupić w tej lokalizacji. Bardziej takie lokalizacje mnie interesowały, a takie lokalizacje, jak się domyślasz, za metr będą jeszcze najdroższe. Więc ja wyszedłem za granicę i zająłem się na razie nie jako inwestor, tylko poszedłem tam w biznes, czyli po prostu te mieszkania zdobywam i przekazuję inwestorom. No to są mieszkania w Marbella i okolice, tak, w Hiszpanii i to jest taki najdroższy tam rejon, najgłośniejszy, ale właśnie dlatego, że jest najgłośniejszy, to właśnie dlatego tam jest najdrożej i właśnie dlatego najszybciej rośnie na wartości, więc to, że tam jest taka moda na to, nie wiem, tam wynikająca być może ze stylu życia i że jest fajnie i w ogóle, że to takie właśnie niby próżne, to właśnie to powoduje, że to tak szybko rośnie na wartości, że ten produkt uważam za bardzo bezpieczny.
Najgłośniejsza okolica. Mhm.
Natomiast po co w ogóle tam wychodzić? Ja powiedziałem, że tam na razie robię biznes, ja na razie inwestuję własne środki w Polsce.
I wydaje mi się, że jeśli ktoś chce kupić pierwszą nieruchomość, albo drugą, albo trzecią, to nie wiem, czy jest sens od razu tam wychodzić. Wydaje mi się, że lepiej poznać własne podwórko i tutaj to dobrze zrobić. Natomiast dlaczego ja ten rynek, otworzyłem się na ten rynek? Bo już miałem takich klientów, co mówią: Michał, już mam 20 mieszkań w Polsce, już od ciebie więcej nie kupię w Polsce, bo już nie chcę w Polsce, już mam po prostu, chcę gdzieś tam indziej. No i teraz idąc tym tokiem rozumowania wzrostu wartości, już troszeczkę bardziej rozumiejąc psychikę ludzi dużo bogatszych ode mnie nawet, tak, no to jakby idę w tym kierunku, tak, że wiem, czego oni chcą, wiem, czego ja już chcę od tych nieruchomości i w taki kierunek sobie wybrałem na razie na biznes, a mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości również na moje własne inwestycje. Dlatego jakieś kierunki Bułgarię, Gruzję, no średnio mnie interesują, bo pod tym względem one mi nie odpowiadają. Natomiast kto by mógł sobie kupić nieruchomość za granicą jedną sztukę na przykład, albo pierwszą sztukę? Ktoś, kto mocno się boi konfliktu zbrojnego w Polsce, tak? Tej sytuacji, którą mamy tutaj przy wschodniej granicy. I to jest uzasadnione, uważam, no bo głupio by było też w Polsce nazarabiać się, nabudować majątek i coś by się wydarzyło i nie mieć żadnego w ogóle planu B. Ja już nie mówię, żeby tam, nie wiem, 50% mieć tu, 50% za granicą, ale chociaż cokolwiek, tak? Mieć jakieś, oprócz nieruchomości, tak zachwalam te nieruchomości, mieć jakieś złoto, mieć jakąś nieruchomość za granicą i wtedy być może taka Gruzja, być może taka Bułgaria, albo być może jakiś tańszy region, tak żeby naprawdę wsiąść, kurczę, w auto i wyjechać i się przeprowadzić, może nie jest takim głupim pomysłem. Ja się tym nie zajmuję, bo nie chciałbym biegać z klientem od mieszkania do mieszkania.
No w przypadku wojny odpukać ze złotem ucieka się łatwiej niż z domem.
No dokładnie i dobrze było mieć tam już jakąś swoją inwestycję, bo zauważmy, że się tam teraz tak, jeśli nie będzie wojny, to uważam, że Polska jest świetnym dalej tutaj miejscem na to, że ceny będą rosły. Jesteśmy tani, jeśli chodzi o punkt w Europie, u nas jest nieruchomości, ludzie mówią, że są drogie w Polsce. W porównaniu do innych krajów w Europie są tanie, bardzo tanie. Więc tutaj potencjał jest przeolbrzymi. To jest nasze podwórko, znamy się na tym podwórku, wiemy, jak załatwić te harmonogramy, to, tamto, tak? Wiem, jak tu się poruszać. Mamy znajomości i tak dalej, tak? Więc potencjał jest olbrzymi. Ale gdyby wojna wybuchła, no to to jest odwrotnie. Tu siada, a tam rośnie. Więc dobrze by było mieć i tu, i tu po prostu, w razie W, nie? Ja bym na razie, póki ten konflikt wydaje mi się, że nie jest... To jest moja ocena. I ja nie jestem w tym w żaden sposób ekspertem, więc nie chciałbym tutaj, żeby ktoś brał to na poważnie. Ja tak się wewnętrznie, intuicyjnie czuję, że w Polsce będzie dobrze, ale nie mam żadnych racjonalnych podstaw, żeby tak myśleć, bo nie jestem w tej dziedzinie ekspertem, jeszcze raz powtórzę. Więc chętnie bym miał jakąś jedną, dwie nieruchomości za granicą przynajmniej, no w najbliższym czasie. Chciałbym do tego dojechać, tak, żeby gdzieś tam w przyszłym roku już coś nabyć, też dla samego siebie, dla własnej rodziny. Czy będę wtedy kupował nieruchomość w samej Marbei, gdzie jest najdrożej, żeby samemu tam potem wyjechać i mieszkać? No nie wiem, chyba nie. Ale jakbym miał już tutaj, nie wiem, 20 mieszkań, na razie nie mam, gdybym miał 20 mieszkań, to 21 chciałbym mieć właśnie w takim miejscu.
Michał, spotykamy się za 10 lat. No, myślę, że spotkamy się wcześniej, ale spotykamy się za 10 lat na potrzeby tego pytania.
I pytam cię, do jakiego poziomu majątku doszedłeś? Masz już 100 milionów? Tak lub nie?
Teraz? Czy mam 100 milionów?
Za 10 lat.
Za 10 lat? No takiego celu sobie nie określiłem na 100 milionów, więc nie wiem. Jak nie określiłem sobie, jakieś moje marzenia tak daleko nie jadą, to ja tam nie dojadę. Dojadę co najwyżej do moich marzeń, bo nie da się, tak mi się wydaje przynajmniej, przegonić własnego takiego progu wyobrażenia samego siebie, nie? Więc 100 milionów myślę, że nie. Natomiast jakiś czas temu zrobiłem taki live, gdzie pokazałem taką mapę marzeń, jaką sobie jakby zrobiłem, że chciałbym zarabiać 10 milionów rocznie, taką mieć umiejętność zrobienia 10 milionów rocznie. I chciałbym to osiągnąć za 3 lata. I wydaje mi się, że jest to cel realny na moim poziomie, na którym dzisiaj jestem. Jest to jak najbardziej do osiągnięcia i jak się spotkamy za 3 lata, to chętnie to sprawdzę. Nawet chętnie.
Z tego, co powiedziałeś, to marzenia trzeba szyć także na własną miarę, ale nasze spotkanie oddaliłeś tylko o 3 lata, bo jeżeli za 3 lata, a już pewnie jakiś majątek masz, zaczniesz rzeczywiście zarabiać co roku 10 milionów, no to 100 milionów będzie tylko trochę później niż te moje 10 lat.
Może tak, może tak. No inaczej może ten cel faktycznie określiłem, tylko umiejętność zarabiania 10 milionów nie oznacza majątku w wysokości 10 milionów, bo człowiek jeszcze po drodze przeżera trochę i nie wszystko, co zarabia, kumuluje, więc wydaje mi się, że żeby zarobić gdzieś tam za 10 lat 100 milionów, to by trzeba było zarabiać pewnie 20-30 milionów rocznie i takiego celu sobie jednak nie określiłem, dlatego wycofałem się z takiej obietnicy, nie?
Rozumiem.
Natomiast te 10 milionów wydaje mi się, że ja to powiedziałem publicznie jakieś parę miesięcy temu na moich live'ach, więc jakby taki cel sobie określiłem i do tego jadę.
Tak czy inaczej, cel jest gruby, ale ci życzę spełnienia. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie.